W jaki sposób diagnozuje się zaburzenia ze spektrum autyzmu? W dzisiejszej praktyce klinicznej i badaniach naukowych na całym świecie kluczowe są dwa systemy klasyfikacyjne. Amerykański DSM-5 oraz globalny, wydawany przez Światową Organizację Zdrowia, ICD-11. Na pierwszy rzut oka wydają się one bardzo do siebie zbliżone, jednak jak to często bywa, kluczowe różnice tkwią w szczegółach. Właśnie tym szczegółom przyjrzymy się bliżej, aby zrozumieć, jakie mają one znaczenie dla procesu diagnozy, planowania terapii i prowadzenia badań naukowych.
Oto plany naszego dzisiejszego omówienia. Rozpoczniemy od krótkiego wprowadzenia, następnie szczegółowo przeanalizujemy podejście obu klasyfikacji, najpierw DSM-5, potem ICD-11. Dalej zestawimy je ze sobą, wskazując na najważniejsze podobieństwa i różnice. Na koniec podsumujemy, jakie praktyczne, kliniczne implikacje wynikają z tych rozbieżności.
No dobrze, zacznijmy od fundamentów. Po co w ogóle klinicystom i badaczom takie podręczniki? Można je postrzegać jako rodzaj wspólnego języka, uniwersalnych zasad, które pozwalają profesjonalistom na całym świecie jednolicie rozumieć i klasyfikować zaburzenia psychiczne. Dzięki nim diagnoza postawiona w jednym kraju może być właściwie zinterpretowana i porównana z diagnozą z innego ośrodka. To absolutna podstawa dla spójności w nauce i leczeniu.
Mamy zatem dwa wiodące systemy. Z jednej strony DSM, czyli Diagnostyczny i Statystyczny Podręcznik Zaburzeń Psychicznych, opracowywany przez Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne. Z drugiej ICD, czyli Międzynarodowa Statystyczna Klasyfikacja Chorób i Problemów Zdrowotnych, za którą odpowiada Światowa Organizacja Zdrowia. Co ważne, to nie są dokumenty niezmienne. One ewoluują, są aktualizowane wraz z postępem wiedzy naukowej. W neuropsychologii klinicznej stanowią one podstawowe narzędzie pracy, które definiuje sposób, w jaki rozumiemy i diagnozujemy zaburzenia neurorozwojowe.
Przejdźmy teraz do analizy pierwszego z systemów. Zobaczmy, jak do zagadnienia spektrum autyzmu podchodzi klasyfikacja DSM-5. Jest to o tyle istotne, że jej wpływ jest odczuwalny w badaniach naukowych na całym świecie. Wprowadzenie DSM-5 w 2013 roku przyniosło istotną rewolucję. Zamiast kilku odrębnych jednostek diagnostycznych, takich jak autyzm dziecięcy, zespół Aspergera czy całościowe zaburzenie rozwoju inaczej nieokreślone, wprowadzono jedną nadrzędną kategorię diagnostyczną – zaburzenie ze spektrum autyzmu. Innymi słowy, wszystkie te stany zostały ujęte w ramach jednego, szerokiego spektrum.
Aby postawić diagnozę zgodną z DSM-5, konieczne jest stwierdzenie objawów z obu tych kluczowych domen. Muszą występować zarówno trudności w sferze społeczno-komunikacyjnej, jak i ograniczone powtarzalne wzorce zachowania. Co niezwykle istotne, objawy te muszą powodować klinicznie istotne trudności w codziennym funkcjonowaniu, czy to w sferze edukacyjnej, zawodowej, czy w relacjach interpersonalnych.
Sama diagnoza to jednak nie wszystko. DSM-5 wprowadza tak zwane specyfikatory. Są to dodatkowe informacje, które pozwalają na bardziej precyzyjne scharakteryzowanie obrazu klinicznego. Określają one, czy zaburzeniu towarzyszy niepełnosprawność intelektualna, czy występują trudności w rozwoju językowym, a także wskazują na ewentualne podłoże medyczne czy genetyczne. Kluczowym elementem jest również określenie jednego z trzech poziomów nasilenia objawów, co bezpośrednio przekłada się na wskazanie, jak intensywnego wsparcia potrzebuje dana osoba.
Omówiliśmy zatem podejście amerykańskie, zobaczmy teraz, jak wygląda globalny standard diagnostyczny, który obowiązuje w Europie, a więc i w Polsce. Czas przyjrzeć się klasyfikacji ICD-11.
Pierwsze, co rzuca się w oczy, to fakt, że definicja zaburzenia ze spektrum autyzmu w ICD-11 jest uderzająco podobna do tej z DSM-5. Ponownie jej rdzeń stanowią dwa filary: deficyty w komunikacji społecznej i interakcjach oraz obecność ograniczonych i powtarzalnych wzorców zachowań. To bardzo wyraźny sygnał, że na poziomie koncepcyjnym świat nauki osiągnął pewien konsensus.
Kiedy spojrzymy na szczegółowe kryteria, podobieństwo jest jeszcze bardziej widoczne. Mamy tu te same dwa obszary objawów, wymóg ich pojawienia się w okresie rozwojowym oraz kryterium istotnego wpływu na funkcjonowanie. Na tym poziomie wydaje się, że oba systemy są niemal identyczne. Ale czy na pewno? Okazuje się, że kluczowa różnica jest ukryta nieco głębiej.
I tu dochodzimy do najważniejszej różnicy strukturalnej. Pamiętamy specyfikatory z DSM-5, które były niejako dodawane do diagnozy? ICD-11 podchodzi do tego zupełnie inaczej. Wprowadza pojęcie kwalifikatorów, które dotyczą rozwoju intelektualnego i językowego, ale nie są one dodatkiem, są integralną, wbudowaną częścią samego kodu diagnostycznego. To nie jest tylko zmiana nazwy, to fundamentalnie inne podejście do kodowania diagnozy.
W porządku, skoro znamy już oba systemy, postawmy je obok siebie. Przeanalizujmy punkt po punkcie, gdzie są one zbieżne, a gdzie leży ta wspomniana kluczowa różnica.
Jak widać w tej tabeli, na poziomie głównych kryteriów panuje niemal całkowita zgodność. Nazwa diagnozy, dwie podstawowe domeny objawów, wymóg wczesnego początku i istotnego wpływu na funkcjonowanie, wszystko to jest praktycznie tożsame. To niezwykle ważny sygnał świadczący o globalnej konwergencji w rozumieniu istoty spektrum autyzmu.
A tutaj widzimy tę kluczową różnicę w praktycznym ujęciu. W systemie DSM-5 najpierw stawiana jest diagnoza główna, a następnie, jako osobne byty, dodawane są specyfikatory dotyczące intelektu i języka. Z kolei w ICD-11 te informacje są integralną częścią diagnozy od samego początku, tworząc bardziej złożony, ale i bardziej precyzyjny kod. To ma ogromne znaczenie dla systemów opieki zdrowotnej i statystyk medycznych.
Jakie są tego konsekwencje? Chociaż oba systemy przyjęły koncepcję jednego spektrum autyzmu, to podejście ICD-11 dzięki wbudowanym kwalifikatorom pozwala na bardziej granularne, szczegółowe kategoryzowanie w ramach tej jednej diagnozy.
Daje to klinicystom i badaczom narzędzie do bardziej precyzyjnego opisu ogromnej różnorodności, jaka występuje w obrębie samego spektrum.
No dobrze, znamy już teorię i główne punkty porównania, ale jakie to wszystko ma przełożenie na realną praktykę kliniczną? Dlaczego te, wydawałoby się, subtelne różnice mają tak duże znaczenie? Przejdźmy do wniosków.
Podsumowując, bardzo pozytywnym zjawiskiem jest rosnąca spójność obu systemów, co zwiększa rzetelność i porównywalność diagnoz na całym świecie. Wyzwaniem pozostają jednak różnice w sposobie kodowania, które mają bezpośredni wpływ na badania naukowe, utrudniając porównywanie grup badawczych, a także na codzienną pracę klinicystów, którzy muszą biegle poruszać się w systemie obowiązującym w ich kraju, na przykład do celów rozliczeniowych z płatnikiem.
Na koniec pozostaje postawić pytanie o przyszłość. Czy ewolucja tych systemów będzie zmierzać w kierunku całkowitej unifikacji, stworzenia jednego w pełni spójnego standardu? A może te subtelne różnice, jak ta między specyfikatorami a kwalifikatorami, zostaną zachowane, ponieważ służą nieco innym celom i odpowiadają na inne potrzeby? To pytanie pozostaje otwarte, a odpowiedź na nie przyniosą nam kolejne lata badań i praktyki klinicznej.